Jestem na Kaszubach przy jeziorze Wdzydze. Niedługo osiągnę cel, to jest hotel Niedźwiadek. Tam się z O umówiłem. Trochę nawigacją, trochę mapą dojechałem. Czy jeszcze nie dojechałem, ale napisane 7 km. Ale fantastyczne są tu drogi. Las, las, jeszcze raz las. Jestem nad jeziorem Wdzydze, dojechałem. Umówiłem się tutaj z O. Dojechałem pierwszy. Teraz czekam, aż dojedzie. Ja z Warszawy, ona z Gdańska. O, ładnie tu, pięknie. Tu wiatr trochę za słaby. Ale pływają żaglóweczki.
Wiatr wieje nie w tą stronę.
O, jak to fajnie. Wchodzimy z Otylią na wieżę widokową nad jeziorem Wdzydze. O. W pięknym miejscu ta wieża jest. Zobaczcie, jak wysoko jesteśmy. A tu jeszcze kawałek drogi jest.
Tata, idę!
No tutaj wiatr ładnie wieje. Jesteśmy na wieży widokowej nad jeziorem Wdzydze. O, fantastycznie, naprawdę, fantastycznie. O, ty filmujesz z telefonu, a ja tak zrobię. Fantastycznie widać.
Ty masz to wtedy. Bo poza to nie wchodzi chyba, wiesz? Co, widzisz coś?
Jezioro Wdzydze, wieża widokowa. Schodzimy teraz powolutku, ale pięknie tam było. I wiatr fajny wieje. Tam trochę na dole duszno, a tutaj wiatr pięknie wieje. O, tu jest marina. Jeszcze pokażę, o.
To się mówi, nie patrz w dół.
Idziemy z Otylią na statek, który jest na jeziorze Wdzydze i mamy rejs.
Stolem. Niebieski kolor jakby na muchy.
Lekko pada, ale nie szkodzi. Dobrze, wchodź Otyś. Odpływamy rejs po jeziorze Wdzydze na Kaszubach.
Deszczyk trochę pada, ale przepięknie. Jezioro Wdzydze. Właściwie fantastycznie.
Tucholskie. Z prawej przesmyk między Ostrowem Wielkim i wyspą Wlot.
Przestało padać, bardzo fajnie.
Z przodu wyspy Siny, z lewej Ols. Po lewej niewielkie zatoczki w obrębie Zatoki Płęskiej.
Jesteśmy w muzeum, w takim skansenie nad jeziorem Wdzydze. Jest piękny wiatrak.
Po prawej wiatrak Holender z Brus 1876. Obok otwarty był fantastyczny.
Jestem z Otylią w parku, znaczy w muzeum i skansenie przy jeziorze Wdzydzach Kaszubskim. Fantastyczny naprawdę.
Park etnograficzny.
Muzeum etnograficzne właśnie. Tak to się powinno mówić, ale fajna strzecha, zobacz, jaka gruba.
To jest chałupa zagrodnicza.
Wracam z Kaszub 26 lipca 2014 roku, czyli szczyt sezonu. Zobaczcie, jak pusto na drodze. Po prawej las, po lewej las.